Cześć! Dzisiaj mam dla Was przepis na przepyszne ciasto dyniowe. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zrób to koniecznie, a będziesz na bieżąco z moimi nowymi materiałami. Mam tutaj średniej wielkości dynię. Do ciasta będę potrzebować tylko połowę dyni, tak więc przekrajam ją sobie na pół. Miąższ oraz pestki usunęłam, a dynię poćwiartowałam. Następnie obrałam skórkę i pokroiłam na mniejsze kawałki. Dynię przełożyłam do garnka, zalałam wodą i gotowałam około piętnaście minut, tak żeby dynia była całkowicie miękka. W misce mam już sześć całych jaj. Jaja będę ubijać mikserem, dodając jedną szklankę cukru, stopniowo cały czas miksując około dziesięć minut, aż masa zrobi się lekko puszysta. Mam już tutaj ugotowaną dynię. Ona jest bardzo miękka, więc za pomocą widelca rozgniatam ją i wychodzi takie puree dyniowe. Dynia jest jeszcze ciepła, nie czekałam, aż całkowicie ostygnie. Przełożyłam ją dodatkowo do szklanki, żebyście mniej więcej widzieli, jaką ilość dodałam do ciasta. Moja szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów i jak widzicie, szklanka jest czubata i stopniowo dodaję, y, dynię do masy jajecznej. W garnku zostało mi jeszcze troszeczkę tej dyni, tak z dwie łyżki, więc łączna, y, ilość tej dyni to tak z półtorej szklanki. I wszystko to miksuję na wolnych obrotach. Do tej masy jajeczno-dyniowej dodaję dwie szklanki mąki pszennej oraz sto dwadzieścia mililitrów jogurtu naturalnego. To jest jakieś pół szklanki. Dodaję jeszcze dwie czubate łyżeczki proszku do pieczenia, a dla podkręcenia smaku jedną łyżeczkę przyprawy korzennej. Dynia ogólnie jest mało wyrazista w smaku, więc jeśli nie lubicie lub nie macie przyprawy korzennej, możecie dać esencję wanilii lub goździki. Ciasto wylewam na formę do pieczenia i piekę w stu osiemdziesięciu stopniach przez trzydzieści pięć minut. A w zależności od piekarnika pieczemy do momentu tak zwanego suchego patyczka.
Po upieczeniu na jeszcze ciepłe ciasto wierzch polałam cytrynowym lukrem oraz posypałam posiekanymi orzechami arachidowymi. Lukier na ciepłym cieście troszkę wsiąkł i dało to naprawdę niesamowity efekt smakowy. Lubię kombinować w kuchni, dlatego łączę różne smaki, ale oczywiście ciasto będzie również pyszne, jeśli posypiecie je tylko cukrem pudrem. Składniki do tego ciasta umieszczam Wam w opisie pod filmem. Będzie tam również link do mojego bloga z całym przepisem oraz wiele innych moich przepisów. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Smacznego, pozdrawiam!